I pokój ludziom, który daje dzieciątka rączka mała. Kolęda głosi wszystkim krajom, niech będzie Bogu chwała. I pokój ludziom, który daje dzieciątka rączka mała.
Martynko, bardzo serdecznie dziękuję za piękne wykonanie pastorałki. Szanowni Państwo, wsłuchaliście się na pewno w jej treść. Tam jest sens i istota dzisiejszego spotkania. Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, kochane dzieci, już za 4 dni Wigilia. Za 4 dni. Witam zatem u progu świąt Bożego Narodzenia w szkole w Majdanie Górnym na uroczystym spotkaniu opłatkowym. Wielu uczniów i nawet niektórzy nauczyciele są dzisiaj nieobecni ze względu na bardzo poważną pandemię grypy, jaka teraz panuje. Ale jesteśmy sercem i myślą ze wszystkimi nieobecnymi. Serdecznie ich pozdrawiamy i pozdrowimy ich również na naszej stronie internetowej. Witam rodziców. Cieszy nas bardzo Państwa obecność. Witam Radę Rodziców Szkoły w Majdanie Górnym z Panem Przewodniczącym Tomaszem Bezładą. Witam także Panią Monikę Korzępę. Witam Panią Monikę. Witam także Pana Bartłomieja Sochana. To są członkowie Zarządu Rady Rodziców. Bardzo serdecznie również witam wszystkich pozostałych rodziców. Cieszę się, że jesteście Państwo dzisiaj z nami. W tle, gdzieś tam za mną, wśród złotych gwiazd i nastrojowych lampek, hasło dzisiejszego spotkania. Tylko jedna jest taka noc. Jeszcze raz powtórzę. Tylko jedna jest taka noc. Wigilijny czas to szczególny dzień oczekiwania. Wieczór to wyjątkowy, nie tylko ze względu na prezenty pod choinką i odświętny ubiór, ale jest coś magicznego we wspólnej rodzinnej kolacji. Czujemy się wzruszeni, chcemy być lepsi, chcemy się zmieniać. Pragniemy zawiesić wszelkie konflikty. Wsłuchujemy się w swoje serca, które nieustannie nam podpowiadają, że jedną z największych wartości w życiu człowieka jest po prostu rodzina.
Nie ma nic ważniejszego. Rodzina, najbliżsi. Kochani, spotykamy się dziś w szkole, która też stanowi pewną wspólnotę. Pracujemy tu, uczymy się, widujemy się niemal codziennie. Jesteśmy bardzo ze sobą zżyci. I chyba nie pomylę się, jeśli powiem, że to dzisiejsze świąteczne spotkanie budzi w nas dobro, prowokuje do samooceny i refleksji, jacy jesteśmy, jak nam było w tym 2022 roku. Po raz ostatni w tym roku kalendarzowym spotykamy się w takim gronie, tak oficjalnie, tak wspólnie. Dziękuję wszystkim za pracę, za wszystkie spotkania, za wszystkie akademie, za wszystkie lekcje, za zaangażowanie, za aktywność, za pomoc, jaką sobie wzajemnie okazywaliśmy w 2022 roku. A te wszystkie problemy, które nas też nie ominęły, niech będą dla nas nauką. To był dobry i aktywny rok. Mamy wiele sukcesów i wiele planów i marzeń na przyszłość. Moi drodzy, kochane dzieci, drodzy uczniowie, szanowni nauczyciele, szanowni pracownicy obsługi, szanowni kochani rodzice, życzę Wam odwagi, aby wybaczać, aby pozytywnie się zmieniać, podążać za głosem serca. Podczas Świąt Bożego Narodzenia życzę Wam, żebyście przede wszystkim celebrowali naszą chrześcijańską tradycję i cieszyli się ze wspólnych spotkań rodzinnych. Żeby Was otaczała atmosfera miłości i zrozumienia. Wszystkiego dobrego dla Was i dla Waszych rodzin. Wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego i przede wszystkim zdrowego roku 2023. Zapraszam Was wszystkich na część artystyczną, którą przygotowały dzieci i przygotowali również uczniowie. Zapraszam też do wspólnego kolędowania. Dziękuję Państwu za uwagę.
Serdecznie witamy wszystkich miłych gości. Chcemy wam dziś sprawić wiele radości. Jeśli się zdarzą pomyłki czasami, to wy nam wybaczcie i pomóżcie brawami. Idziemy tu do was z nie lada kolendą, ciekawe tu rzeczy opowiadać będą. Jako że Polacy w tradycji to mają i co roku o tej porze jasełka przedstawiają, więc my także z weselem chcemy kolędować i małemu Jezusowi serce ofiarować. A zatem prosimy, niech każdy posłucha i w radosnym nastroju niech nadstawi ucha. Uczcijmy pieśniami i swymi sercami Bogu między nami.
Na początku Bóg stworzył człowieka. Chciał stworzyć z nim więź miłości. Cieszyli się jednością, a człowiek podążał za Bogiem. Bóg pokazał człowiekowi całe dobro, jakie dla niego stworzył. Początkowo wzbudziło ono u człowieka ciekawość i zachwyt. Z czasem piękność stworzenia i bliskość Stwórcy mu spowszedniały. Zaczął poszukiwać innych, nowych wrażeń na własną rękę. Okazało się, że więź z Bogiem mu w tym przeszkadza. Dawała się rozciągnąć jedynie do pewnego stopnia, a człowiek wciąż chciał więcej. W końcu uwolnił się od niej. Początkowo poczuł ulgę, radość. Jego doznania stawały się coraz intensywniejsze. Jednak z czasem euforia i poczucie wolności zamieniły się w lęk. Człowiek zobaczył wokół siebie pustkę i ciemność. Zaczęła rodzić się w nim tęsknota za więzią. Sporo wysiłku wymagało jej odbudowanie. Samemu człowiekowi trudno było znaleźć ścieżkę do Boga. Po odnowieniu więzi wróciły radość i szczęście z jedności. Ponownie jednak człowiek kuszony złudzeniami o czymś doskonalszym, większym.
Odciął się od Boga. Ciemność stała się jeszcze większa. Zlękniony człowiek krążył po omacku, szukając światła. W końcu, kiedy zobaczył kawałek liny, który trzymał, przypomniał sobie o największej światłości, jaką widział. Postanowił ją na nowo odnowić. Okazało się, że linę da się w każdej chwili zawiązać. Uczynione więzy sprawiły, że była ona o wiele mocniejsza. Jednak Bóg wiedział, że człowiek często kuszony ułudą tego świata może nie uwolnić się od zła. Dlatego posłał nam swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby skutecznie tę więź odnowić raz na zawsze. A jak? Zobaczcie już sami.
Ten anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa król. Miłość, która zmienia świat. Dziecko narodzone dziś, Bóg najwyższy godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud. Rodzi się ten, który zanim jeszcze powstał.
Świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas. Człowieczy Boży Syn, od najwyższej godzien czci.
Ty, Jezuniu, zaś w zimnym żłobie, jak będzie ci smutno, to będę przy tobie. Zaśpiewam piosenkę, powiem wierszyk długi, jak sobie przypomnę, powiem jeszcze drugi. O moich laleczkach i o burym misiu, wszystko ci opowiem, długo będę dzisiaj.
Kochany Jezuniu, jesteś taki śliczny. Przyniosłam ci dzisiaj moje rękawiczki i szalik niebieski, co zrobiła mama. Niech ci go rozwiąże twa mamusia sama. Ja chcę być młynarzem, by pałac zbudować, żebyś tu w tańcu nie musiał biedować. A ja, mały Jezu, będę gotowała, żeby twa mamusia przy kuchni nie stała. Ugotuję mleko i nalej krupówki, poświecę ci, Jezu, myj się miseczkę. Zostań, Boziu, mym braciszkiem, podzielę się z tobą wszystkim. Dam ci moje klocki Lego, dam misiaczka pluszowego.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.